Siemanko, z tej strony Adam i witam Was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj czas na podsumowanie dziewiątej rundy eWinner pierwszej Ligi Żużlowej, którą przygotował dla nas Max. Tak więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. A zaczniemy od Gdańska. Żużlową kolejkę eWinner pierwszej ligi rozpoczęliśmy w Gdańsku w piątek o godzinie szesnastej trzydzieści, czyli dwie i pół godziny przed rozpoczęciem cyklu Grand Prix. Zdunek Wybrzeże Gdańsk podejmował eWinner Apator Toruń. Jeszcze w czwartek nad Gdańskiem przeszła ulewa, a godzina meczu z pewnością nie pomogła w zapełnieniu stadionu. Trzeba było się jednak dostosować do Grand Prix. Gospodarze wcale nie tracili zbyt wiele punktów do Apatora, jednak sporo literek pojawiło się po stronie Aniołów. Defekt na prowadzeniu zanotował Jack Holder. Kamil Marciniec wjechał w taśmę, a Wiktor Kułakow uzbierał dwa ostrzeżenia, za co został wykluczony. Po dwóch seriach startu widniał rezultat dwadzieścia do dwudziestu dwóch dla przyjezdnych. Później goście jednak odpalili. Co prawda po jedenastym biegu było trzydzieści trzydzieści sześć, jednak ostatnie cztery biegi Anioły wygrały aż dziewiętnaście do pięciu. Tym samym mecz skończył się wynikiem pięćdziesiąt pięć trzydzieści pięć dla Apatora. Taki sam wynik meczu padł również na Motoarenie. Cała piątka seniorów gości dorzuciła dobre i cenne punkty, jednak tym razem do biegów nominowanych nie załapał się Tobiasz Musielak, a gdyby nie nieszczęsny defekt Jacka Holdera, to Australijczyk zanotowałby komplet punktów. Po stronie Wybrzeża zdecydowanie wyróżniał się Krystian Pieszczek, który uzbierał w sumie dwanaście oczek. Drużyna Tomasza Bajerskiego pewnym krokiem zmierza ku Ekstralidze i tego już raczej nic nie zmieni. Pytanie tylko, czy zakończą sezon z kompletem punktów. Czas pokaże. Gdańszczanie w tabeli zajmują szóste miejsce z ośmioma punktami na koncie, jednak wciąż pozostają w grze o wyższe lokaty. I szybko przenosimy się do Gniezna. Drugi mecz w ramach dziewiątej kolejki eWinner pierwszej ligi został rozegrany w sobotę, również o szesnastej trzydzieści. Do Gniezna zawitały Orły z Łodzi. Pomimo braku Roana Tungate'a w składzie awizowanym, Australijczyk ostatecznie i tak znalazł się w składzie. Zastąpił w meczu Daniela Jeleniewskiego. Był to zapewne zaplanowany manewr trenera Orła Adama Skórnickiego. Sam Tungate Orłem na trasie nie był, gdyż zabrakło mu nieco do dwucyfrowej zdobyczy punktowej w tym spotkaniu. Po dwóch seriach startów osiem punktów przewagi miał Start Gniezno, a niepokonany był Adrian Gała. Trzecia seria minimalnie lepsza okazała się dla Łodzian, a sygnał do ataku wysłał Aleksandr Łoktajew, wygrywając swój wyścig, przywożąc za plecami Adriana Gałę. Ten sam Gała w biegu jedenastym przegrał podwójnie z parą Kościuch-Kerc. Przewaga Gnieźnian stopniała zatem do dwóch punktów. Następnie jednak Start wygrał dwa razy po cztery dwa i przed biegami nominowanymi prowadził czterdzieści dwa trzydzieści sześć. Po biegu czternastym było już wszystko jasne. Wygrał Tungate, jednak stawkę zamknął Kerc i Gnieźnianie mogli cieszyć się ze zdobytych dwóch punktów. Z kolei Orzeł był już pewny punktu bonusowego. Warto też dodać, że Tungate podczas wjazdu na metę trzynastego wyścigu pokazał środkowy palec Oliverowi Berntsonowi i poniósł konsekwencje w postaci żółtej kartki. W biegu piętnastym na tor upadł Adrian Gała i został wykluczony z powtórki.
Sam zawodnik nie do końca zgadzał się z tą decyzją, za to ekspert telewizyjny Sławomir Kryjom uważał, że sędzia podjął właściwą decyzję. W drugiej odsłonie ostatniego wyścigu triumfował Łoktajew przed Lahtim i Kościuchem. Aleksandr był najlepszym zawodnikiem Orła tego dnia, gromadząc na swoim koncie jedenaście punktów plus jeden bonus. Start jechał równo, a dwucyfrowy wynik jako jedyny osiągnął Timo Lahti, zdobywając jedenaście oczek. Z bardzo dobrej strony pokazał się również siedemnastoletni Mikołaj Czapla, który zdobył trzy punkty plus jeden bonus. I przenosimy się do Tarnowa. Kolejkę zakończyliśmy w niedzielę o czternastej, kiedy to do Jaskółczego Gniazda przyleciała drużyna z Ostrowa Wielkopolskiego. Unia Tarnów, wzmocniona już solidnie o Petera Ljunga, była faworytem tego starcia i od początku nie zawiodła. Po pierwszej serii startów mieliśmy wynik szesnaście do ośmiu i Tarnowianie odrobili już tym sposobem większość strat, jakie ponieśli w Ostrowie. Tam padł wynik pięćdziesiąt do czterdziestu. Bieg piąty to podwójne zwycięstwo Jaskółek i wyjście na prowadzenie w dwumeczu. Było wiadomo, że jeśli ma się tu jeszcze potoczyć o coś walka, to tylko o punkt bonusowy. Po dwóch seriach startów w dwumeczu mieliśmy remis. Za to kapitalne zawody tego dnia rozgrywał junior Unii Tarnów i nie chodzi tu o Mateusza Cierniaka, lecz o Przemysława Koniecznego, który przywiózł w sumie siedem oczek, w tym ważną trójkę w biegu ósmym, kiedy to tym razem z Peterem Ljungiem pokonał Grześka Walaska i Jonasa Jeppesena. Sprawa punktu bonusowego rozgrywała się jednak do samego końca. Przed ostatnim biegiem było czterdzieści dziewięć trzydzieści pięć i było jasne, że jeśli do mety dojedzie cała czwórka, to Ostrowianie nie mają szans na punkt bonusowy. Jednak wciąż byli w stanie pozbawić go Jaskółek. Tak się jednak nie stało. Wygrał co prawda Clint, jednak za nim przyjechała dwójka gospodarzy, Nilsson i Koza, którzy przypieczętowali zwycięstwo za trzy Unii Tarnów. Trio Nilsson, Koza, Ljung zdobyło bardzo dobre punkty w tym spotkaniu, a dobrze wyglądał też dorobek Artura Mroczki. U gości zdecydowanymi liderami byli Gapiński i Clint, którzy w sumie na trzydzieści osiem punktów drużyny zebrali aż dwadzieścia cztery oczka. Wciąż w środkowej strefie tabeli jest ciasno, a przed nami jeszcze przełożony mecz Polonii Bydgoszcz z Lokomotivem Daugavpils. Oj, będzie się działo. Jeszcze szybki rzut oka na tabelę. Tutaj oczywiście na prowadzeniu eWinner Apator Toruń z dwudziestoma punktami, na drugim miejscu Orzeł Łódź z dwunastoma punktami, na trzecim miejscu Unia Tarnów jedenaście oczek, tyle samo punktów ma czwarty Kargwarant Kapi Meble Budek Start Gniezno, na piątym miejscu w tej chwili z dziewięcioma punktami jest Arged Malesa T Z Ostrovia, na szóste miejsce spadł Zdunek Wybrzeże Gdańsk z ośmioma punktami i po ośmiu meczach na siódmym miejscu jest Lokomotiv Daugavpils z czteroma punktami i zamykająca tabelę Abramczyk Polonia Bydgoszcz z dwoma punktami również po ośmiu meczach. Tak więc czekamy na ten mecz zaległy, bardzo ważny, bo chodzi o utrzymanie się w lidze. No i dojechaliśmy do końca. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę. A jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to z góry Was do tego zachęcam. Zachęcam Was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway kreska strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. Tak więc żużlowe świry zakręceni w lewo. To tyle na dziś. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!